Hej ludzie, witajcie w kolejnym odcinku Day of the Zombie. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek. I dziś będziemy próbować przeżyć. Ktoś za mną jest, prawda? Nie, ale tu są. Fucking babka. No tak! Really? Really? Dobra. Whatever. To mi się zdaje, że już jest końcówka tego chaptera. Później jeszcze chyba zostanie nam jeden chapter e, tym, tym psychopatycznym nauczycielem. I mam nadzieję, że w tamtym, w nas kolejnym chapterze ten nauczyciel zginie. Dobra, whatever, lecimy. Tak, w złą stronę polecieliśmy. Brawo dla mnie. You pick A, motherfucker. I koniec, dobra. Mm, mamy aż dziewięć minut na kolejny chapter. Cieszy mnie to. Och, przedostatni chapter. Yeah! Czuję moc. Czuję moc. Oh yeah. Dobra.
The fire is spreading quickly. I don't have much time. The gas lines seem to be feeding the fire, so I'll need to shut them all off.
Mhm.
I won't let the college burn.
Ach. Nie lubię nim grać. On jest psychopatą. Nie wiem, czemu uważam go za psychopatę, ale
I'll need to find the control room. That should floor's control room.
fajnie, wiesz? Lubisz mnie straszyć. Dobra. O kurde! Nie zauważyłem. Jeszcze mnie tak dziadowa podpaliła. Te zombiaczki nie są zbytnio inteligentne na szczęście, bo inaczej byśmy mieli przechlapane w tej grze.
Damn you. Trololololo. Okej, shotgun. A babkę to z rurki. Okej. Idziemy dalej. Mamy tylko shotguna, także nie jest zbyt dobrze. Cho- Chociaż żeby ammo było do niego dużo, to będzie dobrze. Hi, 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 hej, hej. No chodźcie. Chodźcie, ale dwóch, dwóch, dwóch. Dobra. Okej. Idziemy dalej. A, zamkniemy za sobą, będziemy kulturalni. Hej. Fajnie, że zapomniałem, że przez ściany się strzelać nie da. Hmm. Okej, idziemy. Teraz tutaj musimy chyba wyłączyć.
Now where is that first floor gas valve?
Kurde. Jedno ammo tylko. Ale tutaj mamy na szczęście ammo do... Fuck! F P S, F P S-y. Za mną nie ma nikogo. Nie, tylko jeden to nie. Co, już? Zdech? Okej, tutaj potrzebuję shotguna. Dobra. Okej. Uuu, ktoś tutaj zginął. Że tak zażartuję znowu. Dobra, wiecie co? Nie, za krótki odcinek, ale nie wiem, czy ktoś nie przyjechał do mnie. Będę musiał wcześniej skończyć ten odcineczek. Dobra, wyłączymy ten i kończymy. Bo ktoś przyjechał, sorry. Dobra, zapraszam was do komentowania, subskrybowania i oglądania kolejnych odcinków Day of the Zombie. Na razie, cześć, papa.